Cześć, mam na imię Natalia. W dwa tysiące siedemnastym roku skończyłam bezpieczeństwo wewnętrzne na Państwowej Wyższej Szkole Zawodowej w Koninie. Jeżeli chodzi o studia, to było najlepsze, co mnie mogło spotkać w życiu. Należałam do koła naukowego Bastion, realizowałam się jak mogłam, było mnie wszędzie pełno i uważam, że nie ma lepszej uczelni. Mam porównanie, e, studia magisterskie kończyłam gdzie indziej i najchętniej wróciłabym na uczelnię w Koninie. Dlaczego? Wykładowcy, atmosfera, program stypendialny, nagradzanie nas, e, sama wiedza, zajęcia praktyczne, techniki interwencyjne, samoobrona, strzelnica to były części składowe, które sprawiły, że spędziłam najlepsze trzy lata w swoim życiu. Wielu z nas na ten moment pracuje w zawodzie, wielu z nas jeszcze szuka swojego celu w życiu, ale wspomnienia, które mamy tu, będą z nami na zawsze. Dzięki wielkie. Jeżeli zastanawiacie się, czy chcecie tam studiować, zapewniam Was, że chcecie, nie pożałujecie i będzie super. Powodzenia Wam życzę. Hej!